Zaczynamy.
429 Adam, this is Central BCC. Multiple SWAT units responding to CP at Broadway and East 100. Barricade hostage situation.
Lol.
No. <clears throat> Zauważyłeś, że tyle misji przeszliśmy i ani razu nie powtarzaliśmy?
No.
I tylko raz ktoś z nas zginął?
Bez kitu.
Do góry, co?
Shut up!
Oho.
Don't give me any trouble.
I'm sure there's a better solution.
Shut up.
Drop your weapons and hit the floor!
Take a look. Stop 'em!
In here!
Cops, get ready!
Uważaj, oni mają te kamizelki, więc czasem...
Uwaga, idzie.
Police, put your hands up!
He's there!
Kurde, drzwi pootwierane.
Entry team to TOC. There's a down suspect here. TOC, this is entry team. Suspect killed.
Zamykaj, zamykaj. Zamykamy.
<laughs> Zamykamy, panowie, zamykamy.
Dobra, od razu trzeba skuwać, bo ich potem nie znajdziemy. To jest akurat duża lokacja. Ta mapa jest wielka.
Whose side are you on anyway?
Ty tam zareportowałeś tamtych?
Nie wiem. I tak będziemy przechodzić.
I don't believe this.
TOC, this is entry team. Civilian secured and ready to evacuate.
Copy. Trailer standing by.
Wszystkie drzwi pootwierane, powychodzili.
Entry team to TOC. There's a down suspect here.
To ty?
Roger.
Tak.
Waiting for your all clear.
A tego zamknąć mogę. Tu też potwierane wszystko.
TOC, this is entry team. Civilian down but breathing. Ready for evac.
Copy. Notifying EMTs.
Zamykamy,
Police! Hands in the air! Police! Get down now!
There's a gunman!
Uważaj!
Me out of here.
Tutaj.
You see
On the ground now! Get down!
My hands are up. Don't shoot!
Tutaj ktoś jest.
On your knees.
Myślę. Bo oni stali... No, czekaj, ja szybko sprawdzę. Zamknij te drzwi. Ja to szybko sprawdzę.
Co za kutas.
Jest, jest, po prawej.
Co za kutas.
Dobra, ja otwieram. Ty próbujesz.
No próbuję, próbuję.
O kurwa.
Czekaj!
Nie trafiłem.
Wycofuj się, wycofuj się. Ja mam ammo. No.
1-0.
TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
Copy. Stay sharp.
Aha.
<laughs>
Fajnie zrobiony ten projektor.
Damn it. Why are you locking me up when those bastards are still out
Tak oświetla. Fajnie.
Civilian is ready for evac.
there
Aha.
Nas.
stealing my gems?
Roger that. Trailer standing by.
Jak na czasy, w których gra została
I never thought this could happen.
stworzona.
Entry team to TOC.
I mean, all the
Taki projektor.
Tak.
security, the guards, the cameras, they still
Civilian ready to evacuate.
Roger. We'll come in when it's clear.
came crashing in here shooting like madmen. I mean, it was insane.
Gotta stop them before they kill somebody.
TOC, this is entry team. Civilian is ready for evac.
Aha.
Gdzie ten projektor?
Roger that. Trailer standing by.
A, tu.
Na ciebie fajnie cień rzuca. Czekaj, ja może wejdę.
Ty, a on w ogóle jakiś kolorowy jest.
No taki... <laughs> Tutaj nic nie widać. Jest takie pomieszczenie tak zrobione, że nic nie widać w nim. A tu patrzyłeś?
Nie, nie, nie.
No to też zobaczę. A tu jest korytarz. Tylko. No to do tego pomieszczenia może. Albo może wrócimy się do tamtych pomieszczeń.
No, to chodź tamte oczyścimy. Fajnie, że te drzwi się raz tą, raz tamtą otwierają, nie? Ała. Znowu ze drzwiami złamię nogę jak w armii.
W DayZ, no.
Od tej toja. To było mistrzostwo.
Police! Hands in the air!
A, tutaj sprawdzałem, tu nic nie ma.
Ale tu są drzwi jeszcze.
O,
Get down or I'll put you down.
Do tego drugiego. A tu nic nie widać. Po prawej nic nie ma, a po lewej nie wiadomo. Ty wchodzisz.
o nie.
Hands up! On your knees!
TOC, this is entry team. Civilian hit. In need of medical attention. Be ready.
Roger that. EMTs standing by.
On the floor!
A to jest do tego samego pomieszczenia, co ja tam patrzyłem. Chyba tak?
Aha.
Co nie ma widoku na niego. I znowu po prawej nic nie ma, na froncie i po lewej ściana, a na froncie zasłonięte.
Mhm.
Police! Get down now!
Au.
Mhm. To nic nie ma.
No to wychodzimy na korytarz, co? Tutaj, tak? Jest korytarz.
Albercik, wychodzimy.
Chodź.
TOC, this is entry team. Injured civilian ready for evac. TOC, this is entry team. Civilian is injured but alive. Notify the EMTs.
On the ground, now!
That way!
Get down!
No,
Hands in the air!
Police!
na ziemię.
Hands in the air!
Police, put your hands up!
Za... No.
Don't shoot me! I don't believe this is happening.
O kurde.
TOC, this is entry team.
O!
Suspect team to TOC.
To ten, co go <laughs> z
Civilian
Roger.
Why are you
ready for
zaskoczenia
Evacuate.
evacuation.
tying me up?
zabiłem.
It's clear.
I thought you were gonna rescue us.
<laughs>
Don't leave me here.
A, dobra, skuło się.
Mhm. Klatka schodowa.
To otworzyć ci?
Tylko, znaczy wiesz, pomieszczenie tam ze schodami dalej, w oddali to jest takie pomieszczenie. Okej.
Aha.
Okay. Nie wiadomo. Tu. Aha.
A tam na dole często stoją.
Hands in the air!
That way.
Get down!
Whatever you say.
No. Jaki labirynt. A tam na dole tak, zawsze są. Bo oni tam właśnie rabują, tak?
They really knew what they were doing.
To logiczne, że tam ktoś jest.
Entry team to TOC.
Came in here like
Civilian secured.
A tu jest chyba wyjście z tego, z mapy.
Ready for evac.
I've never been so scared in my life.
Roger that. Trailer standing by.
No, tu są te windy do wyjścia z misji.
Aha.
Nie wiem, po co w sumie takie coś zrobili, ale...
Też. A tu?
Dobra, otworzę, zobaczę. Korytarz. Pusto. Chodzisz.
A tu byliśmy.
Get down or I'll put you down.
A te drzwi patrzyliśmy?
A. A tu nie jest hol?
Nie patrzyliśmy. Nie, nie. Kolejne jakieś biuro. Nie widać. Po prawej nic nie ma, a z przodu nie widać.
Jakiś obraz.
Z psem jakaś ta. Zamiast dama z łasiczką to jest z psem.
Pies z damą.
Tak.
<laughs>
Pies z jakąś kobietą. Tyle.
Tak.
A tu jest to, co tam gdzie byliśmy.
A.
To na dół.
Na dół.
A tu?
A to zamknąłem te drzwi chyba. Bo to są do holu, no.
Tak? Do holu. No. Broń.
Hands up, on your knees.
Okej, zabrałem. No to schodzimy. Co? A to...
<laughs> Widziałeś.
Get down or I'll put you down.
No, czekaj. Patrz, patrz, patrz.
On the floor.
A czy my mamy chyba co innego troszkę?
Now.
<laughs>
On the floor.
O, o, o. <laughs> Dobra, to wezmę do tego. Chyba to nie?
Mhm.
Get down or I'll put you down.
O tam.
Pro.
Ale mu po kręgach szyjnych poszło.
Police, put your hands up!
Police, hands in the air.
Oh my God, don't shoot me!
Hands in the air now.
TOC, this is entry team. Suspect killed.
Od razu na sam dół, czy te pomieszczenia?
Nie, to pomieszczenie.
To ja patrzę.
To ja ją skuję.
TOC, this is entry team. There's a large number of heavily armed civilians ready to evacuate.
Z przodu otwarte drzwi są. I dalej z prawo przejście.
Co ja mam iść?
Obaj, tu jest dużo miejsca. A...
Police, drop your weapons!
Police, drop your weapons.
Ale Ale najpierw powiedziałem, żeby rzucił broń, tak?
Aha.
Nie zdążył się obrócić, <laughs> ale...
<laughs>
Ale liczy się.
You've got to stop them!
On the ground, now!
Dobra.
Get down!
Don't shoot me. I'm one of the secretaries.
No, no.
Sekretarka.
Get a jewelry store, he said.
Entry team Suspect in custody, ready for pickup.
Is this necessary? I mean, it's pretty clear that I'm not one of those lunatics, right?
Trailer standing by.
Police! Hands in the air!
TOC, this is entry team.
Wow.
Copy. Stay sharp.
Aż muzyka ucichła. Nie.
Entry team to TOC.
Chwilę.
Injured suspect secured. He's in pretty bad shape.
Copy. Notifying EMTs.
Chyba się nie spodziewał.
This ain't over yet.
A nie wiem co.
O, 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 o.
On the floor!
Uciekł. Tu są otwarte drzwi.
Nic tam nie widzę.
Get him!
Get down! Hands in the air!
Don't shoot!
Stąd chyba wybiegł. Gdzieś tam.
TOC, this is entry team. Injured civilian ready for evac.
Copy. EMTs standing by.
They really knew what they were doing.
Entry team to TOC. Civilian is okay, ready for evac.
Copy.
Scared my life.
We'll be ready for
Hol. Wracamy.
Get down or I'll put you down. On the floor.
Nie mogę z... Aha, dobra. E próbowałem zamknąć.
Hands in the air now.
Dobra. Patrzymy tam, gdzie uciekł.
On the floor.
Pewnie ten.
Pod drzwiami od razu może stać.
TOC, this is entry team. Civilian is injured but alive. Notify the EMTs.
Co?
Roger that.
Widoczko.
EMTs standing by.
Aha. Okej. To ja otwieram, a ty strzelasz. Co on uciekł? Znowu?
Cześć, zamknę drzwi. Chyba tak.
Może jakieś zwidy? <laughs>
<laughs> Nie no, ja też widziałem, jak on tutaj.
A tu znowu hall. Znaczy <clears throat> hall, nie hall, tylko schody. Czyli może zbiegł tam do swoich tych kolesi na dół. A.
Nie zamykaliśmy drzwi? Ze sobą? To ja je zamknę.
Entry team to TOC. Civilian injured. Notify the EMTs.
Copy. EMT.
Entry team to TOC. Injured civilian needs evac.
Copy. Notifying EMTs.
Dobra.
Put your hands up and get down!
Hands in the air now!
Over here!
Get down or I'll put you down!
Czekaj, ja przeładuję. Pierwszy magazynek dopiero.
Ja też przeładuję. Dobra.
Kurde.
Ja to lubię.
Hands up! On your knees!
Może granat jakiś, żeby tam zamieszanie wprowadzić.
Mhm.
Rzucę tego, Stingera.
Aha. Tam był.
No ta, tam ich jest kilku, co najmniej. Okej, uwaga. Dobra. Kurde. A. Niewygodnie mi.
They're over there! Hurry! Hurry!
Są tutaj.
On the floor.
Szybciej.
Hands in the air! Get down!
Okej. Snajper, jest snajper.
Entry team to TOC. Civilian down. But breathing.
<laughs> Czekaj.
Ready for evac.
Copy.
Entry team to TOC. There's a down suspect here.
EMTs standing by.
Jest!
Roger.
Nie ma chaosu.
Waiting for your all clear.
Nie ma przeciwników. Kolejna czysta akcja.
Entry team to TOC.
Dostałem jak cholera.
Suspect down.
Tak?
Roger that. Standing by for further reports.
A.
No, trochę dostałem. Gościu.
TOC to entry team.
Entry team to TOC.
Mission objectives accomplished.
Civilian TOC.
Time to head back in.
Police, show me your hands!
Civilian hit.
Mission complete.
In need of medical attention.
Put them on safe and let them hang, man.
Be ready.
We're done here.
O, przez tego kutwa. Ten, ten, ten. O, ten.
Jeszcze, wiesz co? Jeszcze dwie bronie do zabezpieczenia są. Super, teraz po całej mapie broni szukać. Tylko dwie, żadne raporty. Wiertarka.
Hands up! On your knees!
No super po prostu. Na pewno znajdziemy te dwie bronie. Już patrzę, 18 minuta, zaraz zobaczymy kiedy.
Tak.
Kiedy te bronie.
U góry?
No. O, jest broń.
O!
<laughs> Tak patrzę, idziesz, idziesz. <clears throat>
No, tego pajaca tam już... Tu jest! Jej!
To było niezłe.
Ranking 0.
Wiem, że zero, ale no.
Gdybyśmy tego nie uszkodzili zakładnika, to byśmy mieli 5 punktów.
<laughs>
No.
No.